Serdecznie witam wszystkich hodowców. Czekamy na gołąbki. Lot numer cztery. Selów. Odległość dwieście trzydzieści kilometrów. Gołębie wypuściłem trzynasta czterdzieści. Z tego względu, że myślałem, że lot w ogóle dzisiaj się nie odbędzie. O dwunastej już kazałem kierowcy pomału szykować się do powrotu. Mieliśmy wracać, bo jutro w niedzielę tym bardziej nie ma opcji wypuszczenia. Ale aktualizacja pogody się zmieniła. Jeszcze chwilę popatrzyłem i takie okienko zauważyłem, że to się wszystko przejaśnia. Gołębie odeszły bez kółeczka, centralnie w kierunek. Rano tutaj były warunki pogodowe do godziny trzynastej, czternastej. Jakieś oddziały puszczały, to była tragedia, ale mrzawka, widoczność na pięćdziesiąt metrów, cały czas mrzawka, zero, no naprawdę taka, taka, taka ciężka pogoda była. Powiem wam, że rola prezesa od spraw lotowych to nie jest nic fajnego. To, co człowiek przeżywa, to nikt tego nie wie, żeby było dobrze, tu ci wydzwaniają, tu trzeba przeczekać, no ale już byłem na dziewięćdziesiąt procent zdecydowany, żeby lot odwołać. Chociaż wczoraj kazałem karmę załadować na jutro, na niedzielę, ale z tego co widzę, to niedziela w ogóle nie jest opcja wypuszczenia. No i zaryzykowałem. Gołębie odeszły bez kółeczka. W tym tygodniu też za wiele nie latały. Raz były wywiezione tylko na pięćdziesiąt kilometrów, bo pogoda była brzydka. No i zobaczymy, czy moje, moje zaryzykowanie się opłaci, czy się nie opłaci. No fakt, gołębie mają po drodze raz deszcz, raz słońce, raz deszcz, raz słońce. Wiatr wieje południowo-zachodni, zmieniający się na południe delikatnie, czyli wypycha. Gołębie mają taki dość mocny, bo wiało do czterdziestu kilometrów na godzinę. Gołębie mają boczny wiatr na skrzydło. Nie wiem, jak widać tam po dymie z komina, no, lecimy z tamtej strony, bardziej z północnego zachodu. No i wypycha je, jeżeli trafią, To będzie udany lot. A jeżeli przejdą, to będzie wszystko od tyłu. No. Ryzyk był. Nie wiem, to jest nasz drugi lot do G M P. Jakbyśmy wrócili, to już musztarda po obiedzie. Też te przepisy mi się tak nie podobają. Zamiast ułatwiać hodowcom, to tylko utrudniają. Nie można zrobić w taki dzień. Loty tylko trzy do G M P. Ilu moich kolegów, co miało dwa fajnie zapięte już, trzeci lot im nie złapali. Czy tak jak dzisiaj ktoś tam dzwonił do mnie kolega, to też tylko dwa typowane. No tak mi się to trochę nie podoba, no ale ja nie jestem w zarządzie, ja tym nie decyduję. Ale powinno się ułatwiać hodowcom, a nie utrudniać, bo po prostu się nie chce już lotować w tym związku. Bo co, co rok zmiana przepisów, co rok pod górkę. Ale zobaczymy, może, może kiedyś to wszystko, może porobią się jakieś kluby prywatne, no bo to ja czarno widzę przyszłość Polskiego Związku. Jak takie decyzje są podejmowane i, i takie utrudnienia dla hodowców. Także koledzy, czekamy na gołębie. Miejmy nadzieję, że dzisiaj dopiszą. Jeżeli je nie przewieje, no tak jak mówię, jak trafią, tam widać dalej idą fale deszczu. Tu świeci słońce, teraz się robi z jednej strony czarno. Przed chwilą kolega z Wrocławia dzwonił, mówi, że tak leje u nich. No na pewno nasze gołębie po drodze miały deszcz. To, to było nieuniknione, ale pogoda się wyklarowała, bo tak jak mówię, do trzynastej tu nic nie było widać, cały czas mrzawka, wiatr, mrzawka. Także czekamy na ptaszki. Są gołąbki, jest pierwsza banda. Jednak wyszły, nie, i to wyszły bardzo z dobrego kierunku. I to aż z nadparku. A powinny wyjść z tamtej strony. Dalej. I na dole parę. Jest kolejna grupa. Ale te już przewiało.
Tam na dole poszły też? Czyli myślę, że lot bardzo udany. Ile Magda jest gołębi?
czterdzieści trzy.
czterdzieści trzy na sześćdziesiąt trzy włożone. Na pierwszy lot wkładaliśmy sześćdziesiąt sześć. Trzy gołębie nam się zgubiły przez trzy loty. No dalej.
A ile jeszcze robi? Ile?
Ile jest, Magda?
czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć gołębi w bardzo krótkim czasie.
czterdzieści pięć. Kania, kurwa, zamknij się.
To obce. O, jeszcze jeden biały.
Idzie kolejny. I tam następny ciśnie.
Nie.
Nad tobą tak zasuwa. O, ale mają prędkość.
Co? To jest ta.
Bardzo się obawiałem tego lotu, ale lot jakoś wyszedł. Boją się wchodzić, trzeba im otworzyć tam. Pięknie się spisałyście. Pitbull. Te gołąbki robią robotę. Werkameny białe na bulki. Super ptaki. Się boją trochę, bo ja ich nie wpuszczam przez te szczeble, ale jednak nieraz warto przeczekać, żeby dobrze odbić. To jest kolejna grupa.
Co one się zerwały, Adam, z dachu, nie?
No ja nie wiem. Chyba nie, nie.
Tak, zerwały się.
Kota dwa jeszcze przyszły.
Boją się, bo jaszcząb tu lata, atakuje je ciągle, to
Od Milicza przyszły dwa.
ważne, że lot bez strat. Został nam jeszcze jeden lot.
Świeże.
Tak, to one poprzechodziły, to się
Przychodziły, bo to się odbijają trochę.
nie zerwały się. Ale jakieś poddenerwowane.
I taka nietypowa pora.
No, po, bardzo późno jak na lot. Ale lepiej późno, niż nie mieć wcale gołębi w domu.
I co tam, nie dzwoniłaś się, Magda?
No, bo zaraz będzie kąpać.
Jest czterdzieści osiem gołębi,
jedenaście lat.
szesnasta zero zero, czyli dwie godziny i dwadzieścia minut. To było szybko, bo dwie minuty było czterdzieści cztery gołębie. Także koledzy, pozdrawiam i dobry lot.
Halo, halo, panie? No, przeleciały dwie grupy, zero strat na razie.
Do usłyszenia.